Bip. Tu nowa wiadomość od Izy. Od Izy Bielickiej. Nie wiem, czy mnie kojarzysz, czy kiedykolwiek słuchałaś, czy słuchałeś mojego głosu. Czy jesteś którymś z moich znajomych z poprzedniego życia w Polsce? Czy może zabłąkałeś się w sieci i trafiłeś jakimś cudem na mój fanpage? Ale wiadomość dla ciebie ode mnie dzisiaj jest taka. Jeśli chcesz posłuchać jeszcze mojego głosu kiedykolwiek, jestem w fazie przygotowań podcastów. To moje pierwsze nagranie tego typu. Powiem Ci dziś tylko tyle, że mieszkam na wyspie. Świadomie zdecydowałam kiedyś o tym, że nie chcę czekać do emerytury wyznaczonej przez system i stworzyć sobie taką możliwość, żeby żyć na, tak jak ludzie na emeryturze znacznie wcześniej. Dokładnie po pięćdziesiątce. W dwa tysiące dwudziestym roku moje pięćdziesiąte urodziny świętowałam na wyspie i wtedy już byłam pewna, że chcę tu zostać. Jeśli masz jakieś pytania i propozycje, o czym mogłabym mówić w podcastach, zapraszam do komentowania. Bardzo jestem ciekawa, <laughs> czego ty jesteś ciekawa albo ciekawy, bo mogę pójść w różnych kierunkach. Teraz jestem akurat w momencie, kiedy będę decydować o tym, jak te podcasty będą wyglądać. Wieje piaskiem po oczach, bo jestem na plaży, ale mam nadzieję, że usłyszysz mnie. W takim razie czekam na wiadomość, że jesteś i że przychylasz się lub absolutnie odradzasz. Cześć!